Cześć, witajcie, z tej strony Adrik i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Przygody z Adrikiem. Dzisiaj moim gościem jest Paweł.
Siemanko, witam wszystkich serdecznie.
No i mam dziesiątkę na Krzyziu i czemu oni nie biją?
To co ty wolni?
No piszą tchom 20 sekund i leci. Przecież 10 jest.
To bij.
No właśnie, nie wiem, o co chodzi. No bo piszą, że Exudo leci. Kogo wywali? I Exudo już jest, a jest 10.
Ciebie.
Nie, mnie nie wywali raczej. Nie, RS-a pewnie wywali, dwustego pala. Możesz założyć.
No.
Nie, ktoś poleciał inny. Ty wiesz, kogo oni wywalili?
Kogo? Sobola.
210, nie, 210 maga.
No.
Maga, który ma tak: mitrę, łapy z zufa, naszej z dema, pierek z tego, z czempa i buty z dema. Jeszcze zbroję ma z tego, na to na 200.
Mhm.
Czaisz, to takiego maga wydupili. A w sumie on aur nie miał, no to wiesz.
No. Bo hero buty z pata spadły.
Ja tak Ej. Mówię, tak patrzyłam, jak, bo tak coś tam zagadali, że w tej Rosji ta świńska grypa, czy tam coś, ja mówię.
No.
A my tylko w ten kawałeczek jedyny przyjeżdżamy. Ale że to jest tylko taki oddzielone. To nic nie jest połączone razem. Tylko ten kamieniem to jest osobno. Ten to jest tam, gdzie my jedziemy, a ta reszta przecież wszystko dalej.
Normalnie coś nowego odkryłaś.
Ja myślałam, że jakoś to jest jeszcze z Rosją połączone.
Z czym połączone?
No z Rosją. Gdzie my jedziemy?
To małe?
Że ta Rosja.
Że to jest połączone z tym, tak?
Tam, gdzie my jedziemy, że to...
Jakim cudem? Ty na mapie się nie znasz?
Nie, nie o to. Ja Rosji nie widzę też nie. Ale ja myślałam, że jeżeli to jest, że my do Rusi, to jest jakoś to, no, się wjeżdża i tam dalej to jest totalnie połączone.
I że to jest połączone z tym.
Że w ogóle jest Rosja połączona. To jest kawałeczek ten Rus, to nie jest Rosja.
Normalnie odkryłaś Amerykę.
Dobrze mieć tak czasami wjazd na chatę.
Co?
Fajnie mieć tak wjazd na filmie do tego, do pokoju.
Czemu?
I jeszcze matka wbija z tekstem. Ty, a zobacz tutaj w telefonie. Kurwa, nie?
Nie słyszałem.
Chuj, wytnę to.
Co wy... Nie wycinaj.
Dobra. 97% chcesz podzielenie?
Mhm.
Tylko nie wiem, czy mi nie będzie logować. W sumie może nie. Masz.
No masz.
W sumie to ja mam lagi jednak.
Co?
W sumie to mam lagi, jak ci udostępniam.
No czemu? Dobrze leci na udostępnianie, to musisz mieć coś u siebie. O, Maguła jest na Destiny.
No to co?
Idziemy?
No, przecież bije przyza. No przyjdziu, spokojnie, kumplu. Ale co dzisiaj ładnie spadła ta pomka z tego, co?
No poprzyjdź.
Zonsem.
No właśnie, cieszyłem się w chuj.
Jeszcze dałem ci X-a na nie.
No, dziwisz się, bo ty masz już.
No i chuj. Ja bym drugą na zmianę.
Co za kutas.
<laughs> Wiesz, że tak potrafię.
Wiem.
<laughs>
A ten Sienek się tam cieszył, że on myślał, że to ty mu dałeś. Że to ty mu dałeś na zmianę, nie? Znaczy Xa. A ty mi dałeś, potem się do mnie spamił, czemu ja łapałem. Jak Seba dał X.
Ta. Ta.
No.
A co, też tej pompki nie ma? A, to chuj w dupę. Nie no, to lotniemy mu, przecież to jest nasz kolega.
Ale ty, jaki kolega? To jest jakiś ziomek z Inwi.
Przecież on ma tu pompkę, patrzyłem na jego profilu.
Tak? Nie wiem, o co mu chodziło.
Może chciał na zmiany?
To nie jest Seba.
A skąd wiesz? <laughs> Może to jest mój taki trochę imiennik, albo kurwa... Nie wiem.
Czekaj, jak wy to gadacie? Brat cioteczny. O.
Nie, kurwa... Babci syn, wujka dziadek.
U nas się tak nie gada, brat cioteczny.
Nie, tylko się mówi... Jak?
Kuzyn.
Cygan, kurwa.
Ty jesteś cygan.
Cipa.
No ale serio ci mówię, u nas się nie gada kuzyn.
No i dobra. A ona się gada, kurwa.
Tak samo jak u was się obchodzi imieniny, nie?
No.
A u nas w ogóle. U nas tylko urodziny.
Ta?
No.
No widzisz.
A u was urodziny też się obchodzi?
No.
Tak samo jak imieniny?
No.
Kurwa, zajebiście, macie dwa razy więcej chlania.
No ja przecież, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie temu miałem imieniny, nie? Wiesz, ile dostałem hajsu?
No. Ile?
150 zł.
Kurwa.
No, wiesz, nie to co na urodziny, ale no... Ale nie pogardzę.
No ale jest.
Ale jest.
Ale jest.
Ale schodzi te HP, to masakra.
Kurwa. Ile macie procent?
85.
A ty to nagrywasz?
No.
A my tu o urodzinach i o chlaniu.
<laughs> No i co?
My jesteśmy abstynentami ogólnie, tylko Seba jest alkoholikiem.
Chyba absolwentami. Jak ta flaszka się nazywa? Absolwent.
Abstynentami, kurwa, tacy co nie piją.
Tak, to. Ja pierdolę, 83%. I jesteś, czy nie?
Hmm?
I który tam wbijasz na ten Mordor w końcu?
Nie wiem, 200 chyba.
A pisałeś do tego ziomka, czy nie pisałeś?
Nie gram na Mordorze teraz, kurwa.
To wejdź i nie wkurwiaj mnie. Zamknij mordę.
Zamknij ryj.
Wejdź na ten Mordor. I zobacz.
No ogarnij się, bo ci nie załatwię nic, nawet i tak ci nie da pewno.
Bo co? Jaką wszystkim daję?
No tak z dupy nie daje wszystkim.
Daję.
To spierdalaj, sam se ogarnę. Przez ciebie się zagapiłem i czekałem 12 tur.
Co za debil.
Co? O, oni piszą wojki, tropki, nie, wojki i tance, nie? Piszą, że łuk dla tropa, żeby im zostawić, ty.
A spadł?
No nie, 74% mam, napisałem, a ja nie mam i łapię. A Sobol kutas napisał, wiesz co napisał? A ja mam i łapię.
Co? Może jest obrażony, że do LT nie idziecie.
No ja. Nawet fajny ma ten outfit indywidualny, nie?
No. Zajebisty, no.
Tylko sporo trzeba ten zapłacić, żeby wykupić w ogóle go.
150 chyba, nie?
Albo 300, nie pamiętam.
Nie, 300 nie.
Nie pamiętam, mówię ci.
150.
No to 150, to jeszcze za grafikę weź sobie zapłać. Ale czy z tego co pamiętam, ten Sobol właśnie bardzo tanio ten kupił outfit za 50 HPSK.
No. Mhm.
Strasznie tanio. 69% ma.
Okej.
60.
To naprawdę HP mu schodzi jak skurwesyn.
No. Normalnie idzie. Ja pierd...
No. Aż się ziemia trzęsie.
A wy chcecie lepsze?
Co?
I tak cały chuj da.
No. Że tu kurwa idzie w chuj ludzi na magułę.
Ile?
Od nas chyba 4 albo 5.
No to jak coś tam trzymasz mi miejsce, nie? A kto ma?
Ja nie mam do sequel, ale tu jest jeden na razie.
To powiedz, żeby trzymał mi miejsce i tyle. Powiedz mu, żeby trzymał mi miejsce.
Co? No.
No i fajnie.
Jezu!
Kurwa, chyba nie tego S.
Jak to idzie? To masakra jest. O, apsy fizyczne się skończyły. Nie, magiczne. Nie, bo przebicie mi biło. Nie, dobrze, apsy magiczne się skończyły. Zaraz fizyczne pewnie padną. Już pójdzie lepiej trochę chyba. I po pancu już ma.
No to już szybko pójdzie.
O, już szybciej trochę, na pewno. O, no 50% ma. Ojejku. Jak myślisz, że to spadnie? Co tam kotem?
Nie wiem.
Co tam? Twoja siostra już tam ryczy. Ale tu śmierdzi!
Mówię się kot zlał w pokoju.
<laughs> Dobrze i tak. Dobrze i tak.
Dokładnie.
Już piszą, wiesz co piszą? Dajcie aury i F, ma 40%. O dobra, dali 3 aury. 3 aury szybkości.
Mm.
Jeszcze jeden wyzwo. O! Ale ścierwo.
Aj, na łowcę, kurwa.
Ale łowcy nie ma, to złapię i sobie zmienię profę.
Jasne.
Mam.
Buty łap. Złap drugie.
Wiem, będę miał na zmianę. Patrz, moje trochę gorsze są, chyba je wezmę.
No, <laughs> zdecydowanie.
Ale laga teraz mam. Zobaczymy, czy złapię?
No.
Cześć, cześć.
Happy Cream. <laughs>
Dobra.
Happy Cream. Pomoże ktoś dojść na magułę?
Dobra, to ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się i cześć. Pożegnaj się. No.
No, na razie.